PaperlinX Packaging przedstawia zabezpieczenie produktu w kartonie. Kartony towarzyszą każdej dziedzinie przemysłu. To w nich najczęściej transportujemy i magazynujemy przedmioty. Książki, zabawki, narzędzia, porcelanę, filmy dla dorosłych. Tego nie pokazujmy, ale spakujmy. Wypełnienie pustych przestrzeni kartonu to podstawa. Sprawdźmy, jak może przebiegać ten proces. Aby lepiej wykazać różnice w samym procesie, posłużymy się jednakowo wydajnymi robotami. Jeden z nich będzie korzystał z rozwiązań oferowanych przez PaperlinX Packaging. Podzielimy ekran. Urządzenie w sposób automatyczny uzupełnia poduszki w koszu. Dzięki ich sprężystości nasz towar jest solidnie zabezpieczony. A drugi robot użycie poduszek to oszczędność czasu i bezpieczeństwo. Więcej informacji na stronie www.paperlinx.com.pl.